Cześć wszystkim, z tej strony Szymon. Słuchajcie, przyjechaliśmy z Kacprem do Nowego Sącza. Jesteśmy pierwszy raz w tym miejscu. Niesamowity tor, najpiękniejszy tor RC onroadowy w Polsce. Zobaczcie, jak on wygląda. Ogólnie 2 tygodnie temu jeździliśmy pierwszy raz na asfalcie. To było w Jelczu Laskowicach podczas drugiej rundy Mistrzostw Polski modeli zdalnie sterowanych i postanowiliśmy po tamtej rundzie, że przyjedziemy tutaj do Nowego Sącza na trzecią rundę Mistrzostw Polski, która zaczyna się już jutro. My przyjechaliśmy tutaj w czwartek rozbić swój obóz, rozbić namiot tutaj w okolicy toru, przygotować sobie wszystko i w piątek rano, czyli dzisiaj zaczęliśmy treningi, tak naprawdę od godziny 8 jesteśmy na torze razem tutaj z Darkiem i Sarkiem Smykami. Dodatkowo już przyjechali kolejni zawodnicy, także tak naprawdę cały czas jakieś modele są na torze, ciągle ktoś trenuje. Ogólnie startujemy z Kacprem w klasie stock, naszymi modelami tamiya TRF 419, Kacper dodatkowo startuje w klasie truck modelem TT01. Pewnie tutaj dla okolicznych zawodników ta sceneria, w której znajduje się tor, nie robi większego wrażenia na nich, ale dla mnie, dla osoby, dla zawodnika, który jest z centralnej Polski, możliwość jazdy modelami na torze, który jest usytuowany tak naprawdę w górach, zobaczcie, jak to jest przepięknie, no to jest po prostu niesamowita sprawa i tak naprawdę jeżdżąc tutaj, trenując, również wypoczywamy. Oczywiście będziemy nagrywać, także będzie relacja z soboty, z niedzieli, after movie. Do zobaczenia, śledźcie nasz kanał, cześć.